Wszystkie drzwi i okna zamykane, więc mogę zaczynać. <laughs> Hej, hi, hello, wspaniali! Mam nadzieję, że u Was wszystko dobrze. W dzisiejszym filmiku zobaczycie kolejną kompilację, ponieważ mam dużo ujęć i dużo takich randomowych, przypadkowych klipów, które po prostu muszę posklejać razem ze sobą, żeby miały one po prostu sens. Więc w dzisiejszym filmiku zobaczycie właśnie jeden klip, który będzie pokazywał, jak ja sobie radzę z cięższymi i takimi negatywnymi dniami, jak tworzę listę i tak dalej, to zobaczycie, nie będę dłużej mówić na ten temat, bo zaraz polecimy z filmikiem. I oczywiście, no to jak to z mojej strony, będzie też dieta, ćwiczenia. Będę starała się dla Was upubliczniać dwa vlogi w tygodniu. No i dobra, zamknę się już, lecimy z tym <laughs> filmikiem. Przyjemnego oglądania. Czasami zapominamy o wykonywaniu czynności jak ścielenie łóżka, które może brzmi banalnie, ale niekiedy wydaje się najuciążliwszą albo trudną rzeczą do wykonania. Jak ci się nie chce go pościelić, to po prostu jesteś leniem. Ale jak chcesz je pościelić, a nie jesteś w stanie i powtarza się to przez jakiś już czas, to znaczy, że po pierwsze nie jesteś sama czy sam, bo spotyka to wiele osób. A po drugie, najprawdopodobniej jest coś w twoim życiu tak trudnego, co przygniata cię tak bardzo, że wykonanie tak prostych czynności jak ścielenie łóżka, mycie zębów czy pranie wydaje się niemożliwe do wykonania. Jedną z rzeczy, które robię, jak czuję się przybita i duża część mojego dnia jest skupiona na negatywnych myślach, to lista rzeczy do wykonania, która sprawi, że na koniec dnia będę się czuła, jak coś dzisiaj zrobiłem. Dzisiejszy dzień nie był taki stracony. Albo co najważniejsze, to negatywne myślenie zamienia się na pozytywne. I na początku, jak ze wszystkim, będzie to trudne do wykonania. Zajmie ci to dużo czasu, będziesz się zastanawiać 10 razy, po co to robię. Ale robię to, bo wierzę, że uda mi się pokonać to, z czym się zmagam. I dlatego, żeby Wam pokazać, że każdemu w życiu czasem jest ciężko. Że ciężko się z trudnych sytuacji wychodzi, ale przede wszystkim dlatego, że jak się czujesz jak kupa, to nie jesteś na straconej pozycji.
Lions roaring in the Morning sun, searching for a longer day. People feeling like the light has just come. We must never stop.
Od jakiegoś czasu wróciłam na siłownię. W końcu, po dosyć długiej przerwie. Niestety ze względu na moje problemy zdrowotne, a mam tutaj na myśli problem z odcinkiem szyjnym. Najprawdopodobniej już nigdy w życiu nie będę mogła podnosić ciężkich ciężarów, a mam tutaj na myśli obciążenia i ćwiczenia, które wykonywałam ze sztangą. Ze sztangą, w której tak naprawdę byłam zakochana od początku. Czas na nowy chapter w moim życiu, jak to się mówi, na nowy rozdział w moim życiu. Są nadal ćwiczenia, które mogę wykonywać na siłowni, tylko muszę być mądra i patrzeć na to, co robię. Jak najmniej obciążać właśnie mój kręgosłup i wykonywać więcej ćwiczeń takich funkcjonalnych i wzmacniających. I też dużą zmianą dla mnie będzie to, że będę wykonywała ćwiczenia bardziej objętościowo, czyli będzie dużo więcej powtórzeń z lżejszą wagą, aniżeli taką wagą, którą lubiałam wcześniej podnosić, ale jest jak jest, robimy to, co możemy i żyjemy dalej. Czas na trening i potem mamy grilla.
Savannah, I'm coming home, Savannah. We'll never be alone, Savannah. The beauty
Jest następny dzień, sobota. Dopijam moją kawę. Mówię tak półszeptem, bo mój brat nadal śpi. Nie wiem, czy wyjaśniłam Wam trochę moją obecną sytuację, jeżeli chodzi o mieszkanie, bo wróciłam do mamy. Wygląd jest trochę zmieniony niż w moim mieszkaniu w Krakowie. I tak pozostanie na jakiś czas. Na jak długo to się okaże. Dopijam moją kawę, zrobię sobie śniadanie. Będzie to tost z boczkiem, z awokado i z jajkiem. Wczoraj miałam trening siłowy, a natomiast dzisiaj będzie to pilates. Odkąd mam problemy ze zdrowiem i z kręgosłupem, i z głową, i w ogóle ze wszystkim, to wprowadziłam i to dosyć tak intensywnie pilates i jogę do mojej rutyny, dlatego zazwyczaj mam poniedziałek, środę, piątek treningi siłowe, natomiast wtorek, czwartek i sobotę jest to albo pilates, albo jogę.
I niedzielę sobie robię taką active recovery, to się nazywa. Zazwyczaj po prostu jestem albo na bieżni, albo góry. I jeżeli w góry idziemy w sobotę, to wtedy w niedzielę sobie robię tą jogę, którą miałam zrobić dzień wcześniej. Także kawusia, którą też zaczęłam pić, bo wcześniej nie piłam przez moje zarąbiste zdrowie. Więc cheerio. Wróciłam do czarnej. Wcześniej, jak niektórzy z Was mogą pamiętać, była to zawsze czarna z mlekiem i 5 kropli słodzika z MyProtein. Teraz jest to czarna. Bo udało mi się odzwyczaić od faktu picia kawy w ogóle. Nie piłam jej 3 miesiące, nie piłam w ogóle kawy. Więc to też pokazuje, jak łatwo nasze kubki smakowe się przyzwyczajają i zmieniają. Bo w tym momencie nie jest mi po prostu potrzebne, nie są mi potrzebne żadne inne dodatki do kawy, które bym musiała mieć kilka miesięcy właśnie wcześniej. I znowu czuję się dziwnie, mówiąc do kamery. Przerwy nie są dobre. I tym zaspanym akcentem dziękuję Wam bardzo za czas spędzony ze mną i do zobaczenia już wkrótce. Pa!
Voices in my head.